Będę twoja. Tak? I muszę być tak w tym konkretna, tak po prostu całym sercem w to, w tą historię w geście, żeby to był tylko twój gest, tylko twój gest, tylko twój, żeby to nie było, że wszyscy mają odejście. Bardzo ładnie techniczni. I można umrzeć z nudów. Rozumiecie? Dlaczego to jest takie ważne? A teraz jeszcze jedno pytanie mam takie. Trochę skaczę z kwiatka na kwiatek, ale proszę was, pomyślcie o tym później, jak się rozejdziemy do domu. E, powiedzcie mi, oglądacie program Taniec z Gwiazdami? Na pewno, chociaż raz w życiu oglądaliście. I teraz zastanawialiście się, e, dlaczego ktoś wam został, utkwił wam w pamięci, a ktoś inny, mimo że jest znany, oglądacie serial z nim na przykład albo coś tam, nie.
Bo nie był
Nie był przekonujący, tak. Ale dlaczego? Bo co?
Nie było nudnego.
Nie było
Nie, nie zaskoczyło widzów.
Zarażał entuzjazmem widza.
Tylko to chodzi mi o tak bardzo, ja się z wami wszystkimi zgadzam, macie absolutną rację, ale na przykład to jest jedno słowo. E, na przykład wszystkie pary tańczą rumbę. I widzę tylko jedną rumbę, zapamiętam tylko rumbę na przykład Weroniki i Jana. Na, na przykład, ja mówię, nie wiem, bo tak akurat mi przyszło do głowy. Dlaczego? Jak myślicie? Dlaczego wam? No bo, a, a może jest jakiś konkret? Jakiś show, który zapamiętaliście, jedno. Z edycji trzynastu. Jest coś, to zamykasz oczy i Jezu, widzę Steve'a Allena tańczącego bez rytmu jive'a i ja pierdziu. Na przykład, nie? No nie wiem, coś takiego. Ma, macie coś czy nic?
Bilguna na przykład tańczący w różowym garniturze.
E, I on tańczył co? Jaki taniec?
Tańczył chyba foxtrota.
Fok- Foxtrota, tak. Ale dlaczego go zapamiętałaś? Bo był w różowym kombinezonie, kostiumie?
Nie, bo takie oczy, takie oczka robi.
Taka była maślana, ten foxtrot był taki miły, strasznie piękny i jak trzeba, jeszcze miał tego balona na początku z twarzą uśmiechniętą. Zgadzam się, czyli relacja ci się spodobała po prostu. Nie mogło ci się spodobać jego technika. Nie mogła ci się spodobać jego rama. Nie mogło. Tylko jego wielka, uśmiechnięta głowa. Nie, no bo sorry, tak to jest, prawda? Więc to są relacje, na których on bazował i wygrał tym. Jakby on się skupiał na tym, czy tam widać to jego udo umięśnione, czy nie, to nie widać, bo on jest gruby. To po co? W ogóle się nad tym nie zastanawiał. On chciał co innego pokazać między nią i Janią. Co jeszcze ktoś inny widział? To jak nie w Tańcu z Gwiazdami, to na przykład na YouTubie coś widzieliście.
Julia Julia.
No, Julia Zagoruczenko. I co ona? Jaki taniec?
Czacza w czerwonym kapeluszu.
A, proszę bardzo. Tak? I ona w tych butach i w ogóle, że jestem modelką, tak? Coś w tym stylu.
Tak, z butami.
I prawda, że ona mogłaby do innej muzyki, bez kapelusza, zatańczyć zupełnie inaczej tą czaczę. Tą samą choreografię, tą samiusieńką, ale usłyszałaby inną muzykę i by zatańczyła w ogóle inaczej. Ta muzyka ją inspirowała do kierunku jestem modelką, która po prostu ma zdjęcia robione i tak dalej. To chyba ten pokaz masz na myśli. Świetny, znakomity, boski. Zgadzam się z tobą absolutnie. Więc teraz chcę, żebyście wy również powiedzieli sobie od dzisiaj, że ja nigdy, przenigdy naprawdę, ja jako tancerz nie odpuszczę i zawsze będę miał jakiś cel, jakiś sens, jakąś emocję, jakieś przesłanie w swoim tańcu. I to nie są skomplikowane rzeczy. Tu nie będzie w grę wchodził w kapelusz i buty dotąd i torby, które w klimat was będą wkładały. Tu nie chodzi o takie rzeczy, bo nie macie na to szansy. Wy macie dużo prostsze zadanie.